Cześć, z tej strony Julia. Witam Was w moim nowym odcinku z serii Schleich. Na wstępie chciałabym zaznaczyć, że wszystko, co pokazuję w moich filmikach, jest tylko zabawą i wytworem mojej wyobraźni. Dlatego w moich zabawach konie latają, gadają, zmieniają płeć i robią wszystkie inne rzeczy, które nie powinny robić. Zatem zapraszam do filmiku i miłego oglądania. Pa! Dzień dobry, uczniowie. Dzień dobry, proszę pani. Dzisiaj jest plastyka, ja prowadzę plastykę. Dziś jest kolejny dzień w szkole. Tak, Fago nadal siedzi w swojej koźlej ławce. No, dlatego dziś zrobimy pracę, namalujemy. Tak, co się... Przyroda wokół nas. Taki jest temat i każdy namaluje je przyrodę. A więc tak, farby macie? Mamy farby. Dobrze, to rozdam klasie kartki. Proszę, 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 proszę bardzo. Tam z tyłu. Proszę, proszę i proszę. Dobrze. A więc tak, malujemy. No, no, no. O, tu drzewko będzie. O, malujesz brzydziej niż ja. Na pewno, to ty malujesz brzydziej. Nie, to ty. To ty. Dzieci, nie kłócić się. No dobrze, ale on zaczął. Nieważne, kto zaczął, ale się nie kłócić. Ojej, rozlałam farbę. Fago, będziesz musiał na przerwie dokończyć tak, jak tak to pracę plastyczną, bo nie zdążysz. Musisz iść po papier. Aha, dobrze. Dobrze, to jak wam idzie praca? No dobrze, ja już skończyłam. To proszę oddać. Dobrze. Ja też. Ja. Kolejka dwuosobowa się zrobiła. Dobra, proszę. Tak. A więc tak tutaj. Ja zbiorę pracę. Dobra, jeszcze czekamy tylko na Fago.
O, jestem. Oj, przewróciłem się. Dobra, dokończam pracę. Dobrze, dzieci, mamy przerwę. Podłożę teraz pani taśmę i jak usiądzie na krzesło, to się nie zorientuje, że jak wstanie, to się nie zorientuje, że będzie mieć taśmę klejącą na tyłku. <laughs> Ale to śmieszne, dobra. Taśmę podkładam. Okej, zaraz pani wróci. Dobrze, dzieci, ja sobie tutaj usiądę. Teraz idę do toalety. Okej. Hi, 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 ma taśmę klejącą na tyłku pani. <laughs> Jakie śmieszne. Kto mi przyklei, kto podstawił taśmę klejącą? Miałam na tyłku taśmę klejącą. Ach, kto to zrobił? Proszę się przyznać, kto to zrobił. Dobrze, to jak tak, to idę po dyrektorkę. Kto to zrobił? Bo jak ktoś się nie przyzna, to będziemy wszyscy mieć karę. Niech się ktoś przyzna, no. Nie ja, nie ja. Ja też nie. Jesteś podejrzany, Fago. Ty jesteś niegrzeczny. Ja też nie. Ja na pewno nie. No, tutaj jest pani dyrektorka. Klaso, jeśli ktoś się nie przyzna, to będziecie musieli codziennie na każdej przerwie robić 10 przysiadów. O nie, niech się ktoś przyzna, no weźcie. To ja. Ty, dlatego zadzwonię do twoich rodziców i pójdą na zebranie i się wszystko dowiedzą, a później z tobą porozmawiają. Nie wolno robić takich psikusów pani. Za karę będziesz ty tylko robił 10 przysiadów na każdej przerwie. I od dzisiaj zaczynamy, od teraz. Zadzwonimy do twoich rodziców. I to porozmawiają na poważnie. Przepraszam. Przepraszam. Nie, nie wybaczę ci.
Szkoda. Dobrze, co macie teraz następne? Basen. Dobrze, to idźcie już na basen. A ja zadzwonię do rodziców Ogonka. Czemu? Tak, Ogonku, jest mi bardzo przykro, że zrobiłeś mi takiego psikusa. Dlatego dyrektorka zadzwoni do twoich rodziców i porozmawiają i to na poważnie. A teraz idźcie na basen. Dobra. Idziemy na basen, idziemy na basen. Juhu. Ej, słuchajcie, może na basenie zrobimy takiego psikusa, że powiemy, że na ostatnim torze ktoś się topi i ciekawe, co Rico zrobi. Rico zrobi taki psikus. Okej, będzie świetnie. Dokuczymy mu, bo on jest głupi taki. On siedzi za koźlą ławką. <laughs> Dobra, już jesteśmy na basenie. Dzień dobry, proszę pana. Dzień dobry. Tak, najpierw będzie rozgrzewka, więc się proszę znaleźć sobie miejsce. Dobrze. A teraz robimy wymachy kopytami przednimi, żeby rozmachać się do pływania. Hop, hop, hop. I my też. Hop, hop i cyk. Dobrze, teraz tylnymi, żeby dobrze machać podczas pływania też. Cyk i cyk i cyk. Cyk. Będziemy lepiej pływać, tak, proszę pana? Tak. Bo wtedy się ćwiczy i bardziej mięśnie. Dobra, teraz skręty. O. Cyk, cyk. Skręciki. O. Dobrze. Dobrze, a teraz wskakujemy do basenu. I będziecie mieć najpierw, będziecie mogli, najpierw będę wam zadawać tam zadania, a później będziecie mieć tak, że będziecie mogli jak chcecie popływać. Aha, dobrze. To ja pierwszy. Juhu! Ja też. Super. Jej, hop.
Dobra. Razem. Dobrze. Ui! Zmieścisz się łóżko? Zmieszczę, zmieszczę. Albo wiecie co? Podzielę was na dwie grupy, dlatego wyznaczę ci, co wychodzić z basenu. Fago, ty wychodzisz z basenu. Nie, no nie, ja chcę być tutaj. Wychodzisz, będziesz mieć swoją kolej. No dobrze. Ogonek wychodzi. Jest. Super. Dobrze, że z tobą. I wychodzi ten Kropek. Dobrze. I wychodzi Kuba. 4, 4. Dobrze. Wy na bok możecie popatrzeć, jak pływają. Następni. A więc tak. Teraz kółeczka, tak jak mówiłem. O. Dobrze. Teraz pływamy do... Ustawić się w rządku przy jednym rzędzie. O, tu, murku, przy tym. I teraz płyniemy do drugiego końca. Tak. Dobrze, i teraz druga grupa. No niestety tak krótko, ale mam dwie grupy. Dobrze, proszę się ustawić. Oj, możecie leżeć. Jej! Dobrze, kółeczka, tak jak tamci. Tamta pierwsza grupa. Kółka, kółka, kółka. Dobrze. A teraz przy jednym murku. Tak jak tamci. I dopływamy do drugiego murka. Dobrze, teraz ta grupa druga. Teraz będziecie tak, Fago, Kuba wychodzisz i zamieniacie się z Riką. Dobrze, i możecie teraz macie wolne, żeby popływać. Dobrze, ja tu sobie popatrzę. Ej, słuchajcie, no to teraz ten nasz plan. Okej, to kto mówi? Ja może powiem. Okej, to nie tu. Ej, Riko, co? Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Masz zadanie, bo jesteś największy. Na ostatnim torze ktoś się topi. Musisz popłynąć i go uratować. Ale ja nie wiem, czy ja dam radę. No dawaj, dawaj.
Dobrze, płynę na ostatni tor. Ojejku, to jest za głęboko, nikogo tutaj nie ma. O nie, topię się, pomocy. O nie, szybko. Kto ci powiedział, że masz tam popłynąć? A Fago mi powiedział, bo powiedział, że ktoś się topi. Ach, ale czemu go się posłuchałeś? Fago, chodź tu. Dobrze. Czemu takie głupie żarciki sobie robisz? Będzie znowu trzeba wzywać rodziców. Ech, ta klasa dzisiaj jest naprawdę niegrzeczna. No, trzeba będzie wzywać rodziców. On mógł się utopić, a jak ktoś się topi, to trzeba wezwać mnie, a nie robić sobie jakieś głupie żarciki. Dlatego znowu trzeba będzie wezwać rodziców. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja myślałam, że ta klasa jest bardziej grzeczna. No, to wychodźcie z wody. Ja już porozmawiam z rodzicami. Dobrze, to teraz idźcie do szatni, a ja tutaj poczekam na rodziców i pogadam z nimi. Dobrze, to idźcie do szatni. Dobrze. Ty jesteś skarżypyta. Jeszcze ci pokażemy. A co ja takiego zrobiłem? Jesteś gówniarz. I jesteś taki, że nie umiesz się sam uratować. Oh, i się tak skarżysz. Pyta, no co innego miałem zrobić? Przecież się topiłem. No, nie umiesz się sam uratować. Tak, to my się jeszcze z tobą policzymy. Czemu? Bo jesteś gówniarz. Icia Majda. <laughs> Nikt mnie nie lubi. Dlatego, że jesteś ciamajda i taki. Jesteś niefajny, duży i tak dalej. <laughs> Nikt mnie nie lubi. Dobra, wracajmy na basen. Już się wysuszyliśmy. Dobrze, jeszcze nadal czekam na waszych rodziców, ale pewnie za chwilę będą.
O, dzień dobry. Dzień dobry. Tak, dziś Fago i Ogonek byli bardzo niegrzeczni i bardzo robili psikusy i tak dalej. Ja nie wiem, co się z nimi dzieje. Fago siedzi w koźlej ławce, jak wiedzą rodzice. Tak. I jeszcze bardziej rozrabia. Ja nie wiem. Proszę zabrać dzieci do domu. Przepraszam, nasi synowie? O, w domu im na pewno damy surowe kary. Przepraszamy za nich. Ogonek, chodź. W domu porozmawiamy na ostro. I my też jeszcze raz. To tak, masz za karę tydzień nie bawisz się na łące. To my też wprowadzamy taką karę. Czemu? To jest moje ulubiony taki placek zabaw. Idziemy do domu. Chodźmy, my też. To, oj, przewróciliśmy się. To do jutra, trafa go, do jutra, Ogonek. Pa! Jeśli Wam się podobał filmik, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję, że oglądaliście mój filmik. Pa!